Jeśli macie w rodzinie kogoś, kto jest wegetarianinem, to polecam lazanię wegetariańską. Moja córka, która ją jadła, powiedziała, że to jest, smakuje jak normalna lasagna. Co musisz przygotować? Dwie duże cebule, ewentualnie cztery pięć małych i cztery pięć ząbków czosnku. Po-, pokroić, posiekać. Całą bazą naszej lasagne będzie cukinia, taka dosyć spora cukinia i pietruszka. Możecie dodać marchwi, można dodać kalarepy, tak żeby warzywa to mniej więcej stanowiły tak pięćset gramów. I należy to wszystko podsmażyć, usmażyć, poddusić. Najpierw cebula, czosnek i za chwilę, kiedy to się delikatnie podsmaży, reszta warzyw, czyli u mnie cukinia i pietruszka. Zbyt długo tego nie smażymy, żeby warzywa nie były aż tak bardzo miękkie, żeby one się nam nie rozleciały. Wiadomo, że jeszcze później będą się piekły. Kiedy nam się ładnie podsmażą warzywka, dodajemy pulpę pomidorową, pomidory pokrojone w kostkę i też smażymy. Delikatnie mieszamy. Ta lasagna po przygotowaniu wychodzi idealnie, tak jak lasagna bolognese. Niczym się nie różni. No nie ma mięsa. Ja tutaj jeszcze dodaję około stu pięćdziesięciu mililitrów soku pomidorowego, takiego w kartoniku. I przyprawy, łyżka tymianku, łyżka bazylii i łyżka oregano. I należy te zioła albo zmiażdżyć w moździerzu, albo w ręku, tak jak ja właśnie to przed chwilą zrobiłam. Zioła takie przetarte, takie zmiażdżone, dają nam więcej aromatu. Mała łyżeczka soli. Ja mam sól himalajską. Dobra będzie też kłodawska i odrobina pieprzu. Ten farsz do lasagne powinien być taki nie suchy, tylko lejący się, dlatego że makaronu nie moczymy, więc część tego płynu pójdzie do makaronu. I teraz musimy zrobić sos beszamelowy. Dwie łyżki masła, dwie łyżki mąki. Delikatnie podsmażamy, mieszamy oczywiście cały czas, żeby nie było żadnych grudek.
Musimy to dobrze wymieszać. Za chwilę zmienię łyżkę na taką trzepaczkę. Tutaj już chyba łyżką nie zawalczę więcej. Nie zadziałam skutecznie. Też należy pilnować, żeby ta mąka się nie spaliła nam. I teraz dodajemy zimne mleko. Pół litra zimnego mleka. Mieszamy. Chwilkę gotujemy, aż nam się zrobi ten sos gęsty. Ścieram pół gałki muszkatołowej. Jeśli chcecie, możecie dać zmieloną gałkę, czyli jakieś pół łyżeczki. Dodaj biały pieprz do smaku i sól. Ile soli musicie posmakować? Pół łyżeczki małej. Moim zdaniem będzie dobrze, ale to w zależności jako, jaka ta sól jest. Sos ma idealną konsystencję, jak na załączonym obrazku. I teraz rozpoczyna się zabawa z układaniem makaronu i farszu, który przygotowaliśmy. Naczynie, które wybraliśmy do lasagne, należy posmarować dno oliwą z oliwek lub olejem słonecznikowym, jaki macie, tylko nierafinowany, i ułożyć plastry makaronu na dół. Będziecie potrzebowali około dwieście gramów makaronu. Na makaron kładziecie ser. Możecie ten ser położyć równomiernie, możecie go rzucić w niektóre miejsca. To wszystko zależy od Was. I teraz kładziecie farsz. Połowę farszu z patelni. Polewacie sosem beszamelowym. Sosem beszamelowym polewacie tak niecałą połowę. Używacie tego połowę sosu beszamelowego. Układamy drugą warstwę. Tutaj nie ma jakiejś reguły. Po prostu farsz trzeba przykryć makaronem. Na makaron zawsze dajemy ser.
Na ser układamy drugą część farszu. Teraz już wykładamy wszystko, co mamy. Sos beszamelowy. I nie używamy całego sosu beszamelowego. Zostawiamy tyle, żeby można było jeszcze położyć trzecią warstwę delikatnie sosu beszamelowego. Już kończymy. Naszą pracę powtarzamy. Makaron, ser i tutaj sos beszamelowy na samym końcu daję. Na koniec kładziemy ser tak, żeby przykryć dokładnie makaron. Naszą pracę kończymy polewając wszystko sosem beszamelowym. Ja muszę Wam powiedzieć, że ten sos beszamelowy jest bardzo, bardzo dobry. Nasza lasagna skończona. Mi się nie udało jej zjeść. Wszystko zjedli, a to znaczy, że było pyszne. Dziękuję bardzo, dziękuję za Wasze subskrypcje, za łapki w górę i do zobaczenia. Do usłyszenia.